Jestem właśnie w Niemczech na Królewskim Pałacu. Zwiedzam sobie. Jest bardzo fajnie. Zaraz zejdziemy do wodospadów. Będzie. Zobaczcie, jak tam fontanny się świecą. Wyżej góra. Zaraz wejdziemy na piękne, naprawdę piękne wodospady. Pokażę je wam tutaj od tej strony. Zobaczcie. Taki oto wodospad, najpiękniejszy. Zaraz wejdziemy do tego i będziemy relacjonować, co się dzieje. Właśnie schodzimy na piękne, piękne wodospady. Także wstawiam wam później filmik z tego, jak, jak, yy, jak się bawiłam. Piękne. Więc do później, pa pa!